Chociaż codziennie zajmujemy się ogromną ilością różnych zadań, to tak naprawdę, gdybyśmy mieli to wszystko podsumować, to ostatecznym celem naszego życia jest realizacja projektu życia. Stąd też bierze się nazwa.
Projekt Mojżesz.
Modliłem się za osobę w kryzysie i otworzyłem Pismo Święte. Zamiast przeczytać Mojżesz, przeczytałem Możesz. I zobaczyłem z jednej strony tego Mojżesza, który był jąkający się, był niezdolny do podjęcia misji, a z drugiej strony zobaczyłem zapał Boga, który patrzył na niego z miłością i który mówił: ja w ciebie wierzę, ja daję ci siłę, ty pójdziesz, zwyciężysz i poprowadzisz mój lud.
Rozpoczynając formację, tak naprawdę wielu braci już znałem. Znaliśmy się dzięki różnym eventom i wtedy myślałem, że wiem o nich naprawdę dużo. Zawsze w mojej głowie istniało takie przekonanie, że każdy ma swój świat, swoiste problemy i to jest poniekąd prawda. Ale projekt pokazał mi troszeczkę coś innego. Mimo że tak naprawdę zajmujemy się bardzo wieloma różnymi rzeczami, czasami dzieli nas różnica kilku lat, to często przeżywamy podobne trudności.
Głęboko wierzymy, że Bóg zaprasza nas do procesu, że nie oczekuje tego, żebyśmy natychmiast byli spełnieniem Jego marzenia w całej okazałości. On podobnie jak Mojżeszowi pozwala nam na przejście pewnej drogi, a to przejście drogi jest zdecydowanie łatwiejsze wtedy, kiedy można obok siebie zobaczyć brata, który również przeżywa często podobne radości i podobne smutki, odkrywając swoją tożsamość, swoją drogę, odkrywając swoje powołanie i idąc w kierunku Boga.
Ta braterska wspólnota jest dla mnie ważna z wielu względów, dlatego że jesteśmy żywą wspólnotą, gdzie razem spędzamy czas, czy to na wygłupach, czy podczas górskiej wędrówki. Po prostu jesteśmy ze sobą i to stanowi takie piękne podłoże do tego, żeby potem przejść do formacji i zastanowić się nad tym, do czego zostaliśmy stworzeni jako mężczyźni. A przede wszystkim wszyscy jesteśmy braćmi.
Faceta jest trudno usadzić przy stoliku i kazać mu słuchać jakiegoś wykładu. Dlatego przestrzeń naszej formacji nie jest taką przestrzenią czysto intelektualną. Wierzymy, że wszystkie te doświadczenia, które Duch Święty stawia na naszej drodze, mają charakter formacyjny. Dlatego też tak samo jak spotkania formacyjne, bardzo ważne są dla nas spotkania technologiczne, kiedy wychodzimy na zewnątrz po to, żeby zobaczyć, jak wygląda praca innych mężczyzn, żeby dać też sobie możliwość odkrywania tego, co gdzieś w nas często jest, ale nie dostało jeszcze szansy, żeby się rozwinąć.
Jestem w tym projekcie Ponieważ jest to wspólnota, która daje mi wiedzę na temat własnej duchowości, ale także psychologii. Daje mi konkretne środki do tego, żeby stawać się takim mężczyzną, jakim chcę zostać. Pełnym odpowiedzialności, troski, ale także siły, którą potrafi dobrze wykorzystać. Jest to wspólnota, która z każdym spotkaniem pozwala nam stawać się lepszym człowiekiem, lepszym mężczyzną.
U proroka Ozeasza spotykamy taki fragment, kiedy padają słowa: mój lud umiera z braku wiedzy, z braku poznania. Żeby tak nie było, to w projekcie Mojżesz formujemy się. Staramy się dbać o naszą formację intelektualną, o kształtowanie naszej wiary i duchowości. Też nie boimy się sięgania po dorobek współczesnej teologii. Na przykład korzystamy między innymi z antropologii teologicznej, żeby lepiej zrozumieć siebie. Też decydujemy się na korzystanie ze zdobyczy psychologii pastoralnej. Wszystko po to, żeby lepiej zrozumieć siebie i lepiej wejść w projekt swojego życia, w ten pomysł, do którego zaprasza nas Duch Święty.
Spotkania, podczas których wspólnie modlimy się i rozmawiamy, pomagają mi odkryć i odnaleźć swoje miejsce i powołanie w dzisiejszym świecie. Mógłbym porównać projekt Mojżesz do takiego portu, z którego wypływam na przyszłe drogi ojcostwa.
Już na początku rozeznawania w ogóle istnienia tej wspólnoty pojawiały nam się słowa: jeden jest Pan i Mistrz, wy zaś braćmi jesteście. I stały się one właściwie takim mottem przewodnim w naszej wspólnocie. Myślę, że Jezus nie chce być tylko Chrystusem historycznym, który chodził kiedyś 2000 lat temu po Jerozolimie. On chce dokonywać tego samego dzieła jedności i spajania ludzi, mężczyzn o różnych talentach również dzisiaj, również teraz i chce to czynić mocą Ducha Świętego. Wierzę, że Chrystus posyła Ducha Świętego, żeby na nowo dokonać tego dzieła jedności, miłości i pokoju.